Jesteśmy wszystkie po drugiej rundzie. Dziękuję chłopakom, że docenili mój sexy tyłeczek. Ja osobiście całkowicie się nie zgadzam z wezwaniem chłopaków. Uważam, że po prostu brak gustu. Ja powinnam być pierwsza, tak jak się ustawiłam i będę się tej wersji trzymać.
Do tej pory dziewczynom szło troszeczkę słabo. Zarobiły niestety tylko 750 zł. Ale przed nimi trzecia runda i mam nadzieję, że tu im bardzo, bardzo dobrze pójdzie. Zwłaszcza, że dziewczyny po prostu tak seksownie wyglądają. Ja ich chyba już zaproszę. Dziewczyny, chodźcie tutaj do mnie. Malwina, jak ty seksownie wyglądasz. Na każdy wieczór dla swojego faceta się ubierasz?
No może nie na każdy.
A od czego to zależy?
Od tego, jaki dla mnie jest.
Mhm. A Weronika, a co twój strój znaczy?
Seks, seks i jeszcze raz seks.
I szalona impreza?
No bo jesteś dziwką.
Pewnie.
Mhm. Trzecia runda. Faceci oglądają i oceniają wasze całe ciała i oceniają to, co przygotowałyście dla nich. Te seksowne wszystkie stroje. W tej rundzie, tak jak mówiłam, możecie wygrać podwójną kasę, czyli 2,5 tysiąca złotych. Ale pod warunkiem, że wszystkie, tak? Wszystkie ustawicie się na dobrych pozycjach.
No to działa.
Do dzieła!
Blondynka nie wypaliła.
Nie wypaliła, ale może teraz wypali. Albo nie wypali. Ale każda gwiazda jak blondynka, ej.
Blondynka stawiali na... Różowa to taka fajna, nie? Słodka. Ale to nie różowa, to dla Barbie, prawda? No może zacznijmy od słodka w takim razie.
Ja może zaproponuję swoje. No, rzuciłbym.